Potraktowaliśmy bardzo poważnie ten puchar, bo chcieliśmy awansować dalej, chcieliśmy też się zrewanżować drużynie z Gdańska za porażkę tutaj w, na początku grudnia. Udało nam się zremisować ten mecz i wygrać po karnych, ale graliśmy falami strasznie. Pierwsze piętnaście dwadzieścia minut dobrze prowadziliśmy, mogliśmy na cztery pięć bramek odjechać. Nieskuteczność spowodowała, że gdzieś Gdańsk wrócił do gry, oni też zaczęli lepiej grać. Z-, źle zagraliśmy w ataku, bardzo źle zagraliśmy w ataku ostatnie dziesięć minut dru-, pierwszej połowy.
Najważniejsze, że się nie podłamaliśmy tą przewagą Gdańska, tylko ją powoli odrabialiśmy, doszliśmy i później już wyglądało to tak, jak wyglądało. My odskakiwaliśmy, oni gonili, oni odskakiwali, my dogoniliśmy i finalnie się cieszymy.
Później wyciągnęliśmy wnioski, gdzieś to w drugiej połowie lepiej wyglądało w ataku, każdy dołożył swoje. Trochę ostrej gry w obronie z dwóch stron, bo sypały się kartki, też czerwona, czerwona kartka i ka-, i kary. Ale udało nam się gdzieś tam ten stres pokonać i zremisowaliśmy i się cieszymy. Dawid Ciochoń dzisiaj fajnie kilka piłek obronił, pokazał, że, że jest, potrafi bronić i jeżeli pójdzie na sto procent na piłkę, to jest w stanie każdą piłę obronić. Fajnie, fajnie kilka piłek wybronił. Może jakoś pobudzająco podziałała na nas też czerwona kartka Przemka Mrozowicza, bo reszta się wzięła mocniej w obronie, spięła wtedy. Popełnialiśmy błędy w obronie, bo, bo za dużo łatwych pozycji miał Gdańsk czasami, ale, ale powoli, powoli wyciągamy wnioski i próbujemy konsekwentnie pró-, grać lepiej.
No u nas na pewno tutaj zaważyły też na tym kary dwuminutowe, których mieliśmy w drugiej połowie bardzo dużo. I Gdańsk to skrzętnie wykorzystywał, gdzie odrabiał i wyprzedzał nas.
Dlatego się zgłosiliśmy do tego pucharu, bo chcieliśmy się w meczach o stawkę sprawdzić. Mieliśmy możliwość w Kielcach w styczniu zagrać z pierwszą ligą. Było to bardzo dobry moment dla nas, jeżeli chodzi o okres przygotowawczy. Też troszkę słabszy fizycznie zespół i na zmęczeniu pojechaliśmy, wygraliśmy. Dzisiaj już taka próba generalna z Gdańskiem, dlatego też zgłosiliśmy się do tego pucharu, żeby pograć takie lepsze mecze przed ligą.
Taki mecz nam przed ligą bardzo pomógł. Też wiemy, nad czym jeszcze popracować i myślę, że jesteśmy już gotowi powoli do pierwszego meczu.
W lutym mamy wyjazd do Puław i ba-, i, i ważny mecz u siebie z Mielcem. Później mamy Kielce, Płock. Yy, także ta forma taka nie jest, że tak powiem szczerze, nie jest nam potrzebna w styczniu czy gdzieś na początku lutego, tylko musi ta forma przyjść gdzieś tam troszkę później.